Być może to samo nas dzisiaj dotyka od Matki Najświętszej ze względu, żeśmy nie pod niewolą polityczną, tylko pod niewolą posoborowych struktur kościelnych, które znalazły się pod okupacją żydomasonerii, czy oddały widzialną strukturę Kościoła pod władanie żydomasonerii, faktycznie piekła. Bo rzeczywiście jest tak, że ze względu na sobór i posoborowie stan nasz katolików jest opłakany. Od chociażby proste pytanie, na które katolik każdy powinien był umieć odpowiedzieć i odpowiedź zawsze powinna padać. Jest papież, habemus papam. Masz pewność, że jest? Bo są ci, którzy od sześćdziesięciu lat ze względu nie jakiś bunt przeciwko papiestwu, tylko brak konkretnych, ko, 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 konkretnych yy, właściwości, którymi papiestwo katolickie się wyraża, mówi non habe, mówią non habemus papam. I nie masz jak im odpowiedzieć na sposób, żeście zbzikowali. Bo to nie zbzikowanie, tylko konkretne pytania, konkretne zarzuty, konkretne oskarżenie, konkretne stanowisko. Co jest do powiedzenia? Że przynajmniej tak jest nam wolno pomyśleć, że jako katolicy znajdujemy się w sytuacji dużo bardziej opłakanej niż wtedy przed blisko stu pięćdziesięciu laty Polacy ze względu na, na zabory znajdowali się na Warmii ci, którzy tam wówczas w czasie objawień przybywali. W związku z czym mamy tytuł tym bardziej oczekiwać pomocy od Matki Najświętszej i to udawanie się do Gietrzwałdu na ten sposób widzi, że odbywasz swoje comiesięczne pielgrzymowanie, tak tutaj do czcigodnych wiernych mówię, jako ten, który Matce Najświętszej może powiedzieć: Matko Najświętsza, szedłem do Ciebie. Z domu, w którym mieszkam, wyszedłem, z kościoła, w którym praktykuję, wyszedłem, żeby iść do Ciebie. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Są wśród nas ci, którzy mogą powiedzieć piąty raz, pięć razy Matko Najświętsza, a może być, że jeden raz. I ma znaczenie.